Chciałem się dzisiaj z wami podzielić moją krótką opinią o najnowszym Frankensteinie, czyli premierze Netflixa, która wskoczyła tam siódmego listopada i no jeszcze inne rzeczy miałem po drodze do nagrania, więc dopiero dzisiaj wrzucam ten materiał. Natomiast tak nadrobiłem, udało mi się, bo to jest dwuipółgodzinny film, który ma jednak dosyć ślimacze tempo, więc udało mi się, wydaje się, być dobrym określeniem tutaj. Wiem, że niektórych też pewnie mogło to trochę przemęczyć. Natomiast czy to znaczy, że to słaby albo jakiś nieoglądalny film? Absolutnie nie, chociaż już na wejściu muszę powiedzieć, że moim przynajmniej zdaniem troszkę do skrócenia. Oczywiście gadamy sobie bez spoilerów, chociaż jest to historia znana i stara jak świat, można powiedzieć, bo na podstawie książki, która została wydana w tysiąc osiemset osiemnastym, moi drodzy, więc to jest ponad dwieście lat temu. Tak więc pewnie ciężko by było nawet tutaj coś zaspoilerować. Szczególnie, że powstało jeszcze mnóstwo innych filmów na ten temat, aczkolwiek wiadomo, że każdy z nich, albo przynajmniej część z nich, do pewnego stopnia próbowało ugryźć ten temat trochę inaczej. My dzisiaj się skupimy na tej konkretnej deltorowskiej wizji, także zapraszam. Na wstępie warto zaznaczyć, że film podzielony jest na rozdziały, natomiast głównie to opowiadamy tutaj po prostu dwie perspektywy, czyli po pierwsze doktora Frankensteina, a po drugie samego potwora w sobie już. I oczywiście tutaj <laughs> musimy rozróżnić, bo wiem, że w sumie dużo ludzi nawet tego nie wie. Widziałem już to też chociażby po internetach, że niektórzy to potwora nazywają Frankensteinem. Nie, oczywiście Frankenstein to jest nasz pan doktor, który tutaj miał dużą ambicję, szczególnie po tym, jak wyglądało jego dzieciństwo i relacja z ojcem. Tak ten film to przynajmniej prezentuje, że chciał po prostu przede wszystkim sobie, ale też światu udowodnić, że no zrobi coś przełomowego. To tak w wielkim skrócie myślowym. No więc znaczna część filmu to jego perspektywa, ale mówiąc znaczna część nie znaczy, że trzy czwarte na przykład, bo to jest na tyle długie, że prawie tyle samo czasu potem dostaje właśnie potwór, żeby troszeczkę z innej perspektywy nam ukazać to, co się w tej historii dzieje. Chociaż tak naprawdę startujemy już od obecnej akcji, tak to ujmę, gdzie widzimy już na wejściu tego naszego potwora, który po prostu robi mięsną rozwałkę, generalnie atakuje ludzi na statku, który utknął w lodzie. No i można by pomyśleć, że ten potwór to po prostu jest taki zły, zero-jedynkowy, brutalny i Bogu ducha winnych ludzi morduje. Ale właśnie te perspektywy, w które wnikamy zaraz po tym, przedstawią nam, że nie do końca to jest takie wszystko zero-jedynkowe, a że historia tego potwora jednak jest dosyć konkretnie złożona. No i właśnie, ja bym zaczął od rozdzielenia też tych perspektyw na, wydaje mi się, zło i dobro. Po prostu od takiego tutaj najprostszego dualizmu zaczniemy, bo można by powiedzieć, szczególnie jak ktoś na przykład nie zna za bardzo tej historii, a właśnie na wejściu dostanie potwora, który rzuca tam ludźmi na prawo i lewo, że no tak, wiadomo, potwór to zły, a człowiek to dobry, albo ludzie to dobrzy. Ale tutaj jest zgoła inaczej i jest moim zdaniem przynajmniej dokładnie na odwrót, bo to ten nasz doktor jest zły. To Frankenstein stworzył coś, czy kogoś, nad kim nie ma kontroli, to po pierwsze. Po drugie, gardzi nim wręcz. <laughs> A po trzecie, no źle go traktuje, więc można przyjąć, że jest zły. Już sama zabawa w Boga, czyli po prostu ożywianie zwłok, no wydaje się nieco ekscentryczne i to mówiąc w takim mikrodelikatnym tutaj <laughs> właśnie sformułowaniu. Natomiast sam w sobie potwór, czy, czy istota, czy coś, które zostało tutaj zrespione, wskrzeszone, to nie jest niczym złym. Tylko pewne wydarzenia i sytuacje do tego doprowadziły, ale też to, jak był traktowany. No więc właśnie to jest całkiem nieświeże podejście do tematu, bym powiedział, w kontekście tego, że o, ludzie źli, no to to chyba każdy od dawna wiedział, że istnieją tacy na tym świecie, ale z drugiej strony tutaj po prostu jest to esencjonalne. I ja to czytam trochę jako zaletę i trochę jako wadę. Już precyzuję, bo porównam też na przykład do Nosferatu, który no u nas w styczniu był dwudziestego piątego, ale premiera dwudziestego czwartego tak naprawdę światowa była, czyli najnowszym filmie Eggersa, bo wydaje mi się, że jest tutaj punkt wspólny. Poza tym, że oba filmy wyglądają pięknie i kipi z nich budżetem i że naprawdę mają konkretnych reżyserów, którzy mają swój styl i swoją wizję, to jest jedno. Natomiast historia Nosferatu, no też stara jak świat. I teraz pytanie, czy jeszcze się da tchnąć w to coś nowego? Może tak, może nie. Natomiast konkretnie odnosząc się do tych obu dzieł, to uważam, że ani Nosferatu, ani Frankenstein w zasadzie niczego nowego nie pokazuje, żadnych przełomowych wniosków, żadnych konkretnych, takich właśnie świeżych po prostu punktów spojrzenia na te dane historie. Moim zdaniem tego tutaj nie ma. To jest po prostu znane od dawien dawna dzieło ulepione na nowo, które być może zachęci widzów, którzy nie są w temacie, do obejrzenia, ale też na pewno nie każdego, a szczególnie Frankenstein, który się po prostu wlecze, chociaż Nosferatu też tego tempa nie miał nad wyraz dobrego, ale przyznam, lżej mi się oglądało tamtą historię, bardziej mnie pochłonęła. Frankenstein był męczący, był przeciągnięty i to, co powiedziałem na wstępie, ja bym go skrócił chociaż do dwóch godzin, ale to nie ja robiłem film, <laughs> więc tylko sobie gadam. Natomiast tym punktem wspólnym właśnie jest ten brak świeżości, moim zdaniem, i Okej, jeżeli właśnie ktoś nigdy nie miał do czynienia z tą historią albo gdzieś tam dawno temu i nie za bardzo pamięta, o co tutaj kaman, no to dla tej osoby może być to jak najbardziej doświadczenie tego dzieła jako czegoś świeżego i nowego. Natomiast jak się trochę siedzi w temacie głębiej, no to to jest coś, co widziałeś mnóstwo razy, tylko po prostu wyprodukowane teraz. No więc nie ma nic świeżego w tym filmie, natomiast uważam, i to chyba powie każdy, że jest po prostu świetnie zrealizowany, bo Del Toro totalnie czuje tego typu klimaty, gdzie właśnie trochę jest zabawy kostiumami, gdzie scenografię trzeba konkretną ulepić, gdzie mamy zabawę światłem, gdzie mamy właśnie inne czasy i w ogóle jakieś takie historie a la baśniowo-fantastyczne, chociaż tutaj to akurat najwięcej jest dramatu, więc to też muszę uprzedzić dla tych, co są jeszcze przed seansem, a rozważają nadrobienie, że to nie jest żaden klasyczny horror. To nawet na Netflixie jest podpisane jako dramat, chociaż wiadomo, tymi podpisami nie zawsze warto się sugerować, czasami są nietrafne, czasami są nieprecyzyjne, bo poza dramatem, no jest tutaj trochę tego horroru jednak. Jeszcze można pewnie innych gatunków się doszukiwać. Często to nie jest takie wcale oczywiste i jednoznaczne, że w jedną szufladkę można coś wrzucić. Natomiast jak już są te elementy kina grozy takie konkretne, no to w sumie jest gore. Bo mamy naprawdę kilka takich sekwencji, gdzie mięsko jest i nawet trochę, a nawet nie trochę, wydaje mi się, że z pełnym przekonaniem mogę tutaj użyć słowa body horror. Więc jeżeli ktoś liczy tylko i wyłącznie na tę grozę i na ten horror, to na dwie i pół godziny metrażu dostaniecie tego, no nie wiem, może piętnaście minut, tak? Dlatego to mówię, bo to jest bardzo ważne, że trzeba wiedzieć też, co się włącza, bo poza tym to jest właśnie dramat opowiadany z dwóch perspektyw. I te perspektywy potem się oczywiście muszą jakoś zatrzeć i dojdziemy do jakiejś konkluzji, która znowu jest dosyć oczywista, jak się ogląda i łączy kropki, ale to nie ma większego znaczenia. Natomiast raczej tutaj nie chciano robić żadnej historii tego typu, że wchodzi antagonista i robi sieczkę przez dwie i pół godziny. To nie jest tego typu historia. To jest historia skupienia się na konkretnych sylwetkach, na portretach psychologicznych po prostu różnych postaci. No i ubarwiona jeszcze w takie miłe dodatki drugoplanowe, jak na przykład rola Mii Goth, którą bardzo lubię. No i w ogóle, jeżeli chodzi o same role, to akurat dobór tutaj właśnie aktora odgrywającego potwora, wydaje mi się, jest naprawdę strzałem w dziesiątkę. Bardzo dobrze to wygląda. Już pomijając kwestię charakteryzacji, która też jak najbardziej dowozi to samej w sobie roli. Natomiast ciutkę bardziej znowu się odniosę, podobał mi się jednak Skarsgård w Nosferatu, szczególnie kreując ten swój specyficzny głos. No był bardziej charakterny tamten film, to znaczy kilka jego elementów mam wrażenie, a tutaj okej, wszystko stoi na wysokim poziomie, tylko nie czuję albo nie widzę takiego elementu, który by to jakoś wyróżniał, który by dał ciutkę tej świeżości, bo w Nosferatu właśnie chociażby ten głos, no nie? Jak sam film w sobie nie był świeży, to chociaż jakieś tam drobniejsze elementy miał, ale jednak istotne. Tutaj tego nie znalazłem za specjalnie, a te wszystkie wnioski i konkluzje właśnie są dosyć oczywiste, dawno znane, żadnych nowych kart tutaj na pewno nie odkrywamy.
Aczkolwiek właśnie technicznie i aktorsko jak najbardziej się to sprawdza. Zresztą rola Oscara Isaaca właśnie w roli Frankensteina tutaj też jak najbardziej mi się podobała. Zdecydowanie trochę dziwny typ, trochę odstręczający, trochę denerwujący niektórych ludzi i mało kto jest w stanie mu powiedzieć w twarz, co tak naprawdę o nim myśli. Więc tutaj też różnej maści konflikty się przez to naradzają. Ale też już tak reasumując to, co powiem, to co powiedziałem, no to jest to trochę smutna historia. I właśnie nie dlatego, że potwór atakuje ludzi, tylko że to jest tak naprawdę zraniona istota z głębokim poczuciem żalu, poczuciem samotności, bo go się nie da zabić i co by nie robił w tym świecie, no to w sumie nie może znaleźć swojej, ja to powiem tak wprost, drugiej połówki, no bo no wygląda trochę inaczej, no nie jest taki potworzasty mimo wszystko, więc ciężko mu jest. I nawet jakby się zaczął na tyle nudzić, że powiedziałby, dobra, ja już swój żywot kończę, nie wiem, utopcie mnie, cokolwiek, to się nie da tego po prostu zrobić, więc tam jest ogrom żalu i tej też yy, goryczy w nim. No widać, to kipi, to się wylewa z tej postaci właśnie, szczególnie jak jesteśmy w tej jego perspektywie. Też ogrom żalu do tego swojego stwórcy, prawda? Właśnie przez tą zabawę w Boga stworzyliśmy kogoś czy coś, co kompletnie nie wie, co ze sobą w świecie zrobić i potem dochodzi przez to do jakichś makabrycznych czynów, więc największe współczucie jest właśnie położone tutaj zdecydowanie na tego naszego potworasa, ale bądź co bądź, to nie jego wina, że powstał, ktoś go stworzył, był eksperymentem, to nie jest jakiś, nie wiem, klasyczny poród, tak, że się urodził i nie wiem, jest dziwny, zmutowało go, jak w Wrong Turnie, bo wiecie, napił się wody z fabryki, która dolała tam niechcący oczywiście, ale jednak jakie, jakie, bla, bla, jakichś chemikaliów i gość ślupnął albo matka ślupnęła i wiecie, urodziła właśnie zmutowane dziecko, bo się napiła zatrutej wody. No nie, to troszeczkę <laughs> inaczej tutaj działa, więc zdecydowanie widzimy te kontrasty, te rozróżnienie tego, co jest tutaj złe, tego, co jest tutaj dobre, to, co powinno być zrobione albo nie powinno być zrobione. Te akcenty Del Toro bardzo dobrze tutaj rozłożył. Jest on twórcą, którego lubię, którego cenię, który ma naprawdę zawsze świetną wizję i który dopina swoje technikalia na ostatni guzik. Co by nie mówić, nawet jakby się nie nudzić na tym filmie, jak ktoś powie, że to kompletna, właśnie nieangażująca, dwójpółgodzinna, dramatyczna batalia dialogowa, to nie da się odjąć Del Torowi tego, że zawsze właśnie scenograficznie, technicznie to wszystko stoi na wysokim poziomie, zdjęcia też są świetne, tak więc doceniam ogrom pracy włożonej w ten projekt, ale nie uważam, że jest najbardziej angażujący na świecie, a już świeży też tym bardziej, ale podobało mi się, szczególnie w momentach, gdzie mnie angażował. Na szczęście nie było tak, że przez dwie godziny spałem, a pół godziny mnie zaintrygowało. Początek mnie trochę zmęczył, ale potem się wkręciłem właśnie w perspektywę doktora Frankensteina. Potem znowu była troszeczkę zmuła na przejściu w perspektywę potwora, ale to też się rozkręcało, to też się intensyfikowało, a sam w sobie finał był fajny. Tylko te przestoje były po prostu raz na jakiś czas moim zdaniem, więc generalnie tak, zmęczył mnie ten film trochę, Ale nie tak, że nie wiem, musiałbym przewijać, zrobić drzemkę podczas oglądania i tak dalej, i tak dalej. Chociaż y, oglądałem go bardzo późno w nocy, już chyba była czwarta godzina czy po nawet, więc zostawiłem sobie <laughs> czterdzieści pięć minut na drugi dzień, bo po prostu chciałem odpocząć i no włączyć finał wyspanym, mówiąc wprost, więc tak, rozdzieliłem sobie na dwa razy, na dwie raty, ale nie ze względu na to, że zasnąłem, tylko że sam taką decyzję podjąłem, więc jest generalnie naprawdę na co rzucić okiem. Jest to moim zdaniem film warty jak najbardziej uwagi. Może być ciężki w odbiorze, ja ten ciężar czułem, ale chociażby dla wszystkiego wokół i ról warto, warto zobaczyć, szczególnie jak nie znacie tej historii, albo tylko coś tam wam świta, nie wiadomo na której ulicy i w którym kościele. No a jeżeli chodzi o ocenę, to ode mnie Frankenstein ostatecznie otrzymuje siedem. Trochę się wahałem właśnie między szóstką a siódemką, ale było kilka takich punktów, które mocniej mnie wkręciły, no i biorąc na poprawkę właśnie całe te technikalia, no muszę tę siódemkę postawić, bo czuję, żebym troszeczkę skrzywdził wręcz ten film, stawiając mu sześć, bo no jako niezłe oceniam czasami filmy, które no tam nieźle fabularnie działały, ale na przykład były tak zwyczajnie nakręcone, więc tutaj aż no muszę po prostu docenić tą jedną gwiazdką wyżej, więc generalnie dobra rzecz, ale na pewno nie dla każdego. A jeżeli wy mieliście okazję już oglądać, podzielcie się w komentarzach, jak wam się podobało, a jeżeli nie, napiszcie, czy macie ochotę nadrobić, czy może ja was zachęciłem, przekonałem, albo czy nadal się wahacie. Myślę, że z tej recenzji wywnioskujecie, czy jest to film dla was, czy nie, szczególnie w kontekście tempa, w jakim się dzieje. Tyle ode mnie w tym materiale, dziękuję wam serdecznie za uwagę, a kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie oczywiście hashtag Frankenstein albo potwór. Może być to i to, może być Netflix i Del Toro jeszcze. Dziękuję jeszcze raz, widzimy się w kolejnych i strzała.